Yo, siemano, z tej strony Norpix, a dzisiaj będziemy sobie grali i to jest oczywiście pierwszy odcinek, czyli hashtag jeden z troli do Pro Trading. No bo nawet mogę wam teraz pokazać. Macie Normal Trading Plaza, Pro Trading, Pro Server i Voice Server. No i pewnie każdy wie, że Normal Trading Plaza to jest taką jak zawsze dostać, że każdy może sobie na nim bić, ale trzeba wydać milion gemów. Mm, no a Pro Trading Plaza już się zaczynają małe schody. dziesięć huge petów trzeba mieć. I kody. A Voice Server no to to już za partnera, ale to nieważne. No i ja chcę się dostać na Pro Trading. I też moim marzeniem na YouTube jest mieć pięćdziesiąt tysięcy subskrypcji i trzy miliony wyświetleń z Pet Simulator X i wiecie, tych różnych e, gier Prestona. No. Jeżeli naprawdę wygra mój los i ja dam najwięcej, to ja nie wiem. Kurde. No, możecie zostawić łapkę w górę i subskrypcję, żeby pomóc mi w tym celu. A jeżeli, to, a jeżeli już nam się uda Pro Trading Plaza, to później to, co tygryski lubią najbardziej, Titanica. Ale nie zwyczajnego Titanica, tylko Titanic Capybara. Czyli takiego huge'a, którego jeszcze nie ma, to moje stanowisko, nie zwracajcie na nie uwagi, po prostu chcę się ich pozbyć, bo robiłem opening i zapomniałem usuwać Rainbow Legendary. No dobra, nieważne. Pokazuję wam moje deski, jak się one prezentują. O, Jack, no niestety. Mojego Mm. Mu zaproponuję dziewięć B. Zaproponuję mu dziewięć B za niego. Nie wiem. Bo ogólnie Esther Basket. Co to jest Esther Basket? No. Jeżeli chcesz mi dodać za free, to spoko. Ej, nie no.
Bo nie, to nie. To jest filmik, że ja chcę zarobić. Więc jednak muszę zarobić. O! Tak bym dał cztery. Żeby tak za szybko tego nie przebijali. Tak będziemy się bawić. Nie no. Muszę zarobić jakoś. A, jeżeli jesteście ciekawi, jakbym sprzedał tą huge kapibarę, już bym mógł pójść na... No znowu na tą Pro Trading Plaza. Ale nie chcę tego robić. Muszę mieć jedenaście huge petów, no bo huge capybara nie liczą. A co dam? Co trzy ekskluzywy. Dobra. Nie wiem. Nic. Dobra. Daję trady na disabled i mnie już nie interesują teraz żadne trady. To, to po co tu w ogóle przyszedłem? Po co nagrywałem ten film? Czyli drogę do <sighs> Pro Trading Plaza. Uff. Dobra. A i jeżeli chcecie wygrać, wszystko nawet możecie wygrać z mojego ekwipunku i, co najważniejsze, z mojego banku, w którym jest ponad siedemset sześćdziesiąt różnych petów, czyli na siedemset sześćdziesiąt odcinków. To ogólnie jeszcze sobie poprzerabiam, więc będzie tego trochę mniej. A co musicie zrobić? Ja mam komentarze wyłączone, więc się zastanawiacie, jak mogę to wygrać? Już wam mówię. Możecie to wygrać w jeden prosty sposób. Wbijając na kanał. Od razu wchodzicie na YouTube. Oli.
dziewięć dwa jeden. Wchodzicie, czyli kanał mojego brata, polecam, wchodzicie na jego kanał. I tutaj po tym filmie straciłem konto Stumble Guys. Sorry, że tak długo nie nagrywałem. Wchodzicie na ten filmik i piszecie tam: jestem z kanału Norbixa i swój nick. Ktokolwiek, każdy kto napisze swój nick, wygrywa coś. Więc myślę, że bardzo fajna opcja. Ja bym sobie zrobił też tutaj, bo ogólnie będę też bliżej, jeżeli sprzedam z tego Update Happy Hype Gift. Wystawię go na aukcji. Ale dobra, nieważne. Wchodzę sobie tutaj, tutaj, hops, hops. No i wchodzę sobie tu, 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 no i tutaj. I już powinienem móc się teleportować tutaj. No jeszcze nie mogę, tak? Na hardkorze mogłem, bo na hardkorze bardziej się tym interesowałem. No i teraz jak se spadnę, to powinienem móc się tu telepać. Aha. Scam. Dobra, nieważne. Teraz bardziej się interesuję hardcorem. Muszę pozdobywać lepsze pety. A ja jem sobie tutaj frytki. Ale możecie zostawić łapkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem. I reszta to pety, karton coins i super teamwork. No i mamy taką malutką armię. Eee, no. I no i w sumie to nic, bo poszedłbym sobie na ostatnią... Serio. Nawet nie chciało mi się tu wchodzić, żeby odblokować. No to sobie wchodzimy. Zobaczmy, ile w sumie tak farmimy. O! Nie jest źle, nie jest też dobrze, bo mogło być lepiej. No wiemy, że tak się... że tak nie wyfarmimy.
To było trochę dziwne, że czemu tam jest jajko, ale okej. Ale teraz doszedłem do wniosku, że tu się bardziej o wiele opłaca rozwalać. No dobra, trudno. Teraz bym sobie wyszedł, bo jest dzień. Wiem, że nie powinno się zmieniać gier, jak się nagrywa, ale ja chcę zobaczyć ten update, bo nie widziałem. Moim zdaniem tamten poprzedni update, co był tydzień temu, był mega niefajny, bo nic nie mogło się robić. Totalnie. O! O, właśnie jestem skinem. No nie gadaj. Przecież ten skin był bardzo, bardzo dawno temu do zdobycia. Nie wierzę. Serio, totalnie nie wierzę. O, ile kosztuje? Treasure Hunter Knuckles? trzysta tylko robuxów. A tu są Riders skiny. A, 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 a! Czemu tu nie ma Riders Shadowa? Co? Zatrzymało się przed Riders Shadowem. Nie wierzę. A w sumie co jest do roboty w tym update'cie? To też bardzo ważne. A to? A, mogę blokować Shadow, to każdy chyba wie. Balony są w powietrzu. Tortów muszę pięćset. pięćset tortów. Moim zdaniem, ja od razu wychodzę, bo tylko pod deskę bym mógł tu przyjść i... A, trzy się dostaje za jednego balonika, ale to i tak. No, więc... I tak raczej na dłuższą metę się opłaca. Ale dobra, wszedłbym jeszcze w inną gierkę. Uuu, może... My Restaurant, bo w sumie bym sobie obczaił ten update i już by się kończył filmik.
O! Nowe itemki. A! Dobra. No to mogę sobie tu zakręcić. Raz. Może będzie Rush Hour wypadnie. W sumie praktycznie to, to, to jest sto procent szans, że wypadnie. Tak. Czyli Rush Hour jest... Co tu się... A, dobra, dobra. To nie zmienili to wszystko, ale okej. Dobra, tutaj wszystko pozbieram od nich. Jeżeli chcecie wiedzieć, jak... Bo pierwsze piętro nie wygląda za dobrze, tutaj drugie, trzecie. A! I nie chcę już grać w My Restaurant, tylko przypomniało mi się, że nie grałem w taką jedną nigdy grę. Big Paintball. I nigdy totalnie w nią nie grałem. Czekaj, czy... No, dobra. Dobra. Chyba w czerwonych po... Dobra, to jest moim zdaniem mega trudna gierka, bo... A, to jest, czyli tutaj jest nasza baza. Tylko ja bym chciał się gdzieś kampić. Jakie to jest ciężkie, jak ktoś nie umie totalnie, nie zna się na tym Big Paintball. Tam jest... Co? Tam jest mój? Tak, chyba mój, bo mają mordkę. O tak. Czyli to widać, który jest czyj. Kurde, no też go widziałem. Dobra, ostatnia rundka. Bo wiem, że to nie jest rundka, ale... Aha. Ale nie, nie no, dobra, jeszcze chwileczkę, bo to coraz mega ciężkie. Co jest? Totalnie. To przecież jest cięższe niż, nie wiem.
Bynajmniej dla mnie. O kurde. Ja, ja rozumiem, ja mogę tu strzelać, ale moim zdaniem ja jak grałem w takie, jak grałem kiedyś w różne takie strzelanki, bo wtedy taki był etap w sumie, że takie strzelanki były popularne. To jeszcze wymiatałem, a później już minęło trochę i teraz nie wiem, czy taki dobry jestem. I w sumie co to było? Dobra. Chwilę sobie jeszcze pogram, bo w sumie to jest Big Paintball, a to jest od Big Gamesa gra, czyli... O? Oj, oberwała. Zniszczona. Ej, dobra, zaczynam coraz bardziej ogarniać w tą gierę. Czyli tam ktoś jest chyba, ale ani razu nie mogę zostać trafiony. To jest mu... Nie, załatwiłem. Ej, ale mega to jest gierka wciągająca. Czy wszystkie wyglądają tak samo? Wydaje mi się, że nie powinny wyglądać wszystkie tak samo. Kto tak strzela? Dobra, oberwał. Dobra, jeszcze dwie minuty. Do końca roz... Ty jesteś uśmiechnięty, to chyba dobry jesteś. No nie rozumiem tego. Nie wiem, gdyby mieli zrobić takiego huge peta, huge paintball cat, no to ja nie wiem, za co by się go tu dostawało. Jeżeli za dziesięć tysięcy killi, to dla mnie to jest niewykonane. Od razu mówię. Kurde, czemu? Albo tam się kampią. No dobra, zastrzeli mnie, ale to jest teraz nieważne. Albo ja chyba ulepszam. Albo to są coraz droższe, ja mam dopiero taką domyślną. To naprawdę dużo razy bym kogokolwiek... Tam mi się wydaje, że tam są ludzie. Za tym właśnie budynkiem. Mm, ja nawet nie jestem w top osiem. Bo praktycznie nikogo nie zabiłem, bo zabiłem tylko trójeczkę.
No znowu ten sam typ mnie załatwił. Dobra. Teraz już nie będziemy się caskać, tylko niszczymy ich totalnie. Jestem mega słaby w to. <laughs> Ale fajna ogólnie gierka, ale jestem słaby w to. Jakbym miał tak bardzo długo grać, grałbym se. Nie no, mogę. Dobra. Za trzydzieści sekund koniec i wtedy koniec filmu. Dobra, wchodzimy. Jeżeli chcecie jakiś osobny filmik z Big Paintball, już raczej nic nie zdążę zrobić, więc... Ale zobaczę, co dostanę za, nie wiem, jak będzie koniec gry, to może coś dostanę, żeby sobie... Ej. A gdybym kliknął to z... To nic się nie dzieje. Uuu! Fajnie, dostałem pięćset dwadzieścia coinów. No i elegancko. A to do zobaczenia w kolejnych filmach.